Słyszałam, że butelka z oliwą, którą się otworzy, to należy ją
No dalej, Lońko, tero ty rozdajesz.
Przecież teraz dawałem.
Rozdawaj, rozdawaj. Seniu, polej, szkiełka wysychają.
Coś mi dzisiaj karta nie pasi.
Kontra. No to ja zolo. O kurczę, teściówka idzie.
Antoś, cholera jedna, znowu w karty żniesz?
Nie, ja nie grom. Ja tylko ten.
Ty lepiej otwórz szafę i godej do rzeczy, bo jak nie, to wałek na łbie poczujesz.
No dobra, dobra, chłopaki, fajna. Moja teściowa to mądra głowa, zawsze pieniążki w pończochę chowa, ciężko przeżywa każdy wydatek, obiad gotuje z wody i szmatek. A teść lichota ledwie się trzyma, kiedy herszt baba wrzeszczeć zaczyna. Jak pies na smyczy służy jej grzecznie, bo jak się wstawi, jest niebezpiecznie. Oj, teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, ten cię doceni, kto się ożeni. Teściowa, teściowa, tyś w ogień skoczyć jest gotowa, by nie dopuścić zięcia do słowa. Teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, smutno bez ciebie aniołom w niebie. Teściowa, teściowa, ty zawsze jesteś tak bojowa, od twego wałka boli mnie głowa. Ale co gorsza, to jej córeczka, tak jak teściowa, gruba jak beczka. Wrzeszczy i krzyczy wciąż mi nad głową, no i na seks jest ciągle gotowa. Nie chcę wyglądać jak teściu biednie, więc daję nogę w nocy i we dnie. A za mną biegną żonka z teściówką, jak gdyby obie miały coś z główką. Oj, teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, ten cię doceni, kto się ożeni. Teściowa, teściowa, tyś ogień skoczyć jest gotowa, by nie dopuścić zięcia do słowa. Teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, smutno bez ciebie aniołom w niebie. Teściowa, teściowa, ty zawsze jesteś tak bojowa, od twego wałka boli mnie głowa. Oj, teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, ten cię doceni, kto się ożeni. Teściowa, teściowa, tyś w ogień skoczyć jest gotowa, by nie dopuścić zięcia do słowa. Teściowa, teściowa, tyś jak poezja klozetowa, smutno bez ciebie W niebie. Teściowa, teściowa, ty zawsze jesteś tak bojowa, od twego wałka boli mnie głowa. Oj, teściowa, teściowa.
Antoś, czy ty coś na mnie gadałeś?
Nie, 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 kochana teściowo, zdawało ci się. Mówię wam, nie tyka się antyka, bo bryka.